Call of Duty Infinite Warfare nie miało dobrej prasy przed premierą. COD ponownie przenosi nas w przyszłość, co jest największym zarzutem graczy. Liczyli oni na podniesienie rękawicy i walkę z Battlefieldem pierwszym w historycznych realiach, w których branża gier jest wręcz spragniona. Oliwy do ognia dolało samo Activision, które zarzuciło graczom, że sami nie wiedzą, czego chcą i mimo tej całej fali krytyki z ich strony, to i tak kupią ich tytuł. Nie lepiej wygląda też fakt, że remaster udanego Modern Warfare zakupić mogą tylko posiadacze właśnie omawianego Infinite Warfare. Nie dziwi zatem, że średnia Metacritic dla wszystkich platform nie przekracza 3,5 na 10. Czy z samą grą też jest tak źle? Wszystko zależy od punktu widzenia. A ten sprowadza się do stwierdzenia, że Infinite Warfare jest grą dobrą, ale jednocześnie jest tym samym, co dostajemy od Activision od dobrych kilku lat. Zmieniła się otoczka, ale grafika praktycznie stoi w miejscu. Podobnie jak fizyka, która przecież od kilku lat prosi się o destrukcję otoczenia. Z modelem rozgrywki jest tak samo. Wydawca nazywa to nową grą. A ja jako gracz, którego PESEL zaczyna się od dziewiątki, nazwałbym Infinite Warfare po prostu modem do poprzedniej części. Twórcy podzielili tytuł na trzy segmenty: kampanię, multiplayer i zombie. Zacznę od trybu fabularnego, a ten jest przeciętny. Historia miała potencjał, ale ostatecznie wypadła jak film klasy B o kosmicznych komandosach. Choć przyznam, że zakończenie przypadło mi do gustu. Warto zaznaczyć, że nie jesteśmy już jednoosobową armią, lecz mamy swoją załogę. Załogę, w której scenarzyści chcieli stworzyć uczucie więzi, a to, jak im się udało, skwituje jednym zdaniem. Najbardziej ludzką i rzeczywistą postacią w zespole jest Ethan, android. Na szczęście w tym wszystkim znaleźć można kilka plusów. Polski dubbing z Dorocińskim i Boberkiem daje radę. Podobnie jak prawdziwi hollywoodzcy aktorzy, którzy użyczyli niektórym postaciom swoje twarze. Ale zaraz, zaraz, pomyślicie, przecież to jest strzelanka. Tutaj fabuła nie jest aż tak ważna jak gameplay. Macie rację, jednak gameplay tej kampanii wcale nie broni. A jest średnie, misje są bardzo wtórne, a rozgrywka jak na koda przystało jest strasznie oskryptowana. Czasami miałem wrażenie, że po nadepnięciu na jeden określony piksel wywołuje się akcja. I cóż, no, niestety prawdopodobnie nie jest to tylko wrażenie. Kuleje też coś, co miało Infinite Warfare wyróżniać na tle konkurencji, czyli bitwy w kosmosie. Te zostały zepchnięte na margines. Liczyłem na to, że będzie ich więcej, choć patrząc na to, jak bardzo są chaotyczne i ograniczają się do trzymania dwóch przycisków, od czasu do czasu wciskając trzeci, to może i dobrze. Singla ostatecznie ocenię na 6 na 10. Z multi jest już lepiej, choć to nie powinno dziwić. W końcu COD to jeden z głównych graczy na rynku shooterów wieloosobowych.
Całość wypada dobrze, mamy wiele trybów, znaczną liczbę graczy, wiele broni do dyspozycji, możliwość jej modyfikacji oraz personalizację postaci. Mimo to muszę przyczepić się do dwóch aspektów. Pierwszym jest słaby matchmaking, który początkującego gracza wrzuca do jednego koszyka z wymiataczami na 40 poziomie i wyżej. Druga sprawa to fakt, że mało który gracz poczuje tutaj różnicę w stosunku do trzeciego Black Opsa, a jak już ją wyczuje, to zauważy, że rozgrywka jest nieco mniej dynamiczna, co za tym idzie troszkę gorsza. A przecież nie po to kupuję nową grę, by grać w to samo. Ostatecznie multi zasłużyło na solidną siódemkę.
Zombie?
Wisienką na tym przeciętnym torcie jest tryb zombie. Twórcy tę czteroosobową zabawę przenieśli w kiczowate realia lat 80. i okraszyli całość otoczką telewizyjnego show. Z początku podszedłem do tego bardzo sceptycznie, jednak klimat, jaki udało się tutaj stworzyć deweloperom, jest o niebo lepszy niż ten z kampanii. Graczom przejadł się już mroczny motyw zombie i takie podejście na wesoło do tego tematu jest strzałem w dziesiątkę. Należy jednak pamiętać, że miał być to tylko dodatek do rozgrywki i przez ten pryzmat tryb zombie oceniam na ósemkę. Podsumowując, Infinite Warfare nie jest złą grą, ale nie jest też grą wybitną. Twórcy nie zdecydowali się na tak duży krok jak konkurencja, wydali po raz kolejny produkcję na jednym schemacie, by nie powiedzieć, że na jednym silniku, a zły PR przed premierą dodatkowo rozwścieczył fanów. Kampania nie zachwyca, multi nie jest złe, ale ma jedną bardzo poważną według mnie wadę. Nie jest lepsze od swojego poprzednika, a kto stoi w miejscu, ten się cofa. Ostatecznie na plus zaliczę tryb zombie, solidne multi i polską lokalizację, a na minus to bardzo małe zmiany w stosunku do poprzedniej części, miałka fabuła, no i zepsuty matchmaking. Mocna siódemka to odpowiednia ocena dla tego tytułu. Na koniec zapraszam do subowania kanału i lajkowania profilu na Facebooku. A już za kilka dni zapraszam na recenzję Call of Duty Modern Warfare Remastered.
Zebrać się! Trzymać się blisko!
Idziemy do wieży.
Przodem! Wyprowadź nas! Tak jest.